Zobaczcie, dlaczego tylu klientów dobija się do nas cały czas. GaleriaKostki to...
Łącznie cztery i pół tysiąca metrów kwadratowych ekspozycji do obejrzenia dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu.
Najwyższa jakość obsługi.
Własny transport.
Podjazd, taras, ogrodzenie, projekt oraz usługa montażu w jednym miejscu.
Miejsce jest jedno, to GaleriaKostki.
Ponad tysiąc pięćset produktów w ofercie.
Witamy w Jabłonnie.
Na twoje troski. Miejsce jest jedno, to galeria.
Jestem Daniel.
Twoje troski. Miejsce jest jedno, to GaleriaKostki.
Witamy w Błoniu.
Na twoje troski. Miejsce jest jedno, to GaleriaKostki. Na twoje troski.
Cześć, jestem Marcin.
Jest jedno, to GaleriaKostki.
Cześć, witajcie, jestem Kamil, znajdujemy się w punkcie Galerii Kostki Września.
Na twoje troski. Miejsce jest jedno, to GaleriaKostki. Na twoje troski. Miejsce jest jedno, to GaleriaKostki. Na twoje troski. Miejsce jest
Pamiętajcie, my nie jesteśmy zwykłym, randomowym składem z kostką brukową, tylko my jesteśmy
GaleriaKostki.
Zapraszamy do naszych punktów.